Drodzy małżonkowie i rodzice, bardzo serdecznie zapraszam na tegoroczny remont małżeński, który przeżywać będziemy w dniach od 12 do 14 grudnia bieżącego roku w Kościele Seminaryjnym. Tematyka tego remontu wydaje się być bardzo daleka od życia, no bo droga, która staje się celem, to jest jakiś filozoficzny pomysł, a okazuje się, że dokładnie odwrotnie. Chyba nas wszyscy nauczyli, przez lata duszpasterstwa nam mówiono, że mamy dążyć do jakiegoś ideału małżeństwa. Ja pytam, jaki to jest ten ideał małżeństwa. No mówi się, że rodzina Maryi, Józefa i Pana Jezusa. Ale jak się im dokładnie przyjrzeć, to najważniejszą cechą ich bycia było bycie w drodze. Rozpoczęli od samego początku, bo się nie mogli znaleźć, nawet w Betlejem. Potem do Egiptu uciekali, a potem po drodze cieszyli się sobą, aż Józef wziął i umarł. I myślę, że tak to mniej więcej wygląda w każdym życiu. Szukanie jakiegoś ideału gdzieś tam daleko sprawia, że nie do końca potrafimy cieszyć się tym, co teraz mamy. I to jest to przesłanie, które w moim odczuciu da się wyczytać także z dokumentu zakończonego przed kilkoma dniami czy tygodniami synodu na temat rodziny. Ten temat synodu będzie się wciąż na nowo pojawiał. I od strony religijnej, ale także od strony pytania o to, gdzie jest ta siła, która w kryzysie rodziny, który niewątpliwie istnieje, może powodować zmianę. I oczywiście ta siła jest w Bogu, to jedna rzecz, ale z drugiej strony wyartykułował synod też bardzo wyraźnie, ta siła jest w potencjale małżeństwa. W tym, co się nazywa łaską stanu, w tym, co się nazywa sakrament trwający. O ile ksiądz jako sakrament ciągle trwający, to jest znane. Natomiast ilu małżonków czuje i wie, że mają w sobie świętość Boga na co dzień. To jest ten potencjał i ta siła, z którą możemy iść. No i jeszcze jeden wątek, który będzie wciąż na nowo wracał. Dziecko, moja fascynacja przez wszystkie lata kapłaństwa. Jeżeli nie staniecie się jako dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Drodzy małżonkowie, co to znaczy być dla siebie nawzajem jako dzieci, żeby razem wejść do Królestwa Niebieskiego? Myślę, że jak popatrzycie na swoje własne pociechy, to będziecie mieć dużą część odpowiedzi. A to, czego zabraknie, to spróbujemy razem znaleźć i o tym razem porozmawiać przez dni remontu. Zapraszam.